Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym planie tygodnia, który jest zapowiedzią mojego kanału, jak i po prostu informacjami, więc najpierw witam wszystkich nowych widzów, najbardziej nowych, oczywiście starych równie serdecznie, ale nowych jakoś tak szczególnie, ponieważ są nowi. Chciałem was zaprosić, zobaczcie, właśnie w tym momencie wyświetla wam się plan na ten tydzień, więc proszę zapoznajcie się z nim, a ja teraz przejdę do szybkich informacji. I z początku tych informacji chciałem was bardzo, bardzo przeprosić za to, że ostatnio jakiś byłem niesłowny. Plus do tego nie miałem internetu. I wywaliło tak, że gówno wyszło z poprzedniego planu tygodnia, ponieważ od środy się chyba posypało kompletnie. Jeszcze dałem informację, że dzisiaj powinien być Robocraft, ale go nie nagrałem. Cały dzień mnie nie było w domu, wybaczcie, sorry. Ale to będzie taki plan tygodnia, więc tak, będą 4 Robocrafty, 2 spory, 2 fabryki stworów, 1 Mount & Blade, jedna Terraria, jeden Gothic, jeden Minecraft Heroes, jeden Minecraft Skywars, jedna druga wojna światowa. W końcu może będzie ten NFS, mam nadzieję, że już mi się uda go nagrać, bo już trzeci tydzień by nie było, a to już słabe. Będzie oczywiście Tribes, będzie Happy Wheels i będzie World of Tanks, pierwszy odcinek. Więc tak, przejdziemy teraz może do takiego jakby omawiania tego. Czy jeszcze coś bym chciał? Aha, jeszcze chciałem was poprosić, ja wiem, że to jest takie strasznie głupie i jeśli was to urazi albo coś, to nie zrażajcie się po prostu. Chodzi mi o to, że za 2 dni mija mi jakby rok mojej działalności na YouTube. Brakuje mi 10 subów do 500. I jakbyście, nie wiem, albo kolegom powiedzieli, oczywiście nie chodzi mi o zakładanie żadnych duplikatów kont czy coś w tym stylu, chodzi mi o takie normalne suby. Więc jeśli moglibyście powiedzieć kolegom czy coś, wiem, że to jest takie trochę kurde żebranie, ale chodzi mi o to, że chciałem mieć 500 widzów na ten roczek. Oczywiście jeśli się nie uda, to <laughs> nic takiego się nie stanie. Ale no tak chciałem was poprosić. Jeśli was to uraża, to sorry, bo generalnie wiem, że to może być takie zrażające troszeczkę, że żebram o widzów na trochę tak litościwie. Dobra, nieważne. Generalnie proszę was, przepraszam, jeśli was to razi. I przechodzimy do omawiania tego planu. Więc tak, w poniedziałek o godzinie 12 nie będzie nic, ponieważ już teraz nie chce mi się za bardzo nagrywać. Jest godzina 23, więc nie no, myślę, że jednak może coś nagram, ale na pewno nie uda mi się go tam zrenderować, wrzucić, to się jeszcze zobaczy. Więc generalnie wolę być bezpieczny, żeby o 12 się nic nie pojawiło i o 15 pojawi się już wtedy na 100%, tak? Więc tak, o 12 nic, o 15 25 odcinek z Robocrafta. Dużo tych odcinków. Myślę, że jesteśmy mniej więcej w jakiejś połowie serii. Ewentualnie już jesteśmy za połową. Na pewno nie jesteśmy przed połową, to wam mogę powiedzieć, ponieważ więcej niż 50 odcinków na pewno nie będzie z Robocrafta, ponieważ już powoli ja tracę chęci, tak powoli, ja nie mówię, że już straciłem, tylko tak powoli tracę chęci na nagrywanie z tej gry, więc po prostu Mówię, że zaczynamy jakby kończyć już teraz. Na pewno nie będziemy iść w przód jakby, tylko będziemy po prostu kończyć tę serię, więc już wam mówię, że ta seria z Robocrafta będzie jakby się zbliżać ku końcowi. Na pewno będzie co najmniej 40 odcinków, to wam mogę obiecać, ale czy więcej, to nie wiem. Więc tak, 25 odcinek Robocrafta o 15, o godzinie 17, 14 odcinek z trzeciego sezonu Let's Play Spore. We wtorek o godzinie 12 Gothic 2 Noc Kruka, kolejny odcinek, który już miał się ukazać właśnie w sobotę, nie, w piątek, sorry, w piątek i nie ukazał się, za co też was bardzo przepraszam, ale ukaże się dopiero właśnie we wtorek o godzinie 12 i we wtorek o godzinie 15 ukaże się Minecraft Skywars, wreszcie drugi odcinek, mam nadzieję, że wam się spodoba, ja mam nadzieję, że mi dobrze będzie szło, bo jeszcze oczywiście go nie nagrałem. Ale wydaje mi się, że Minecraft Skywars to bardzo, bardzo dobra seria i bardzo w ogóle dobry plugin, dobra gra. Dobra, przechodzimy do następnego dnia, czyli środy. Środa o godzinie 12, 26 odcinek z Robocrafta, a o godzinie 15 będzie piąty odcinek z Fabryki Stwora. A nie, to już wam powiem w odcinku, to nieważne. W czwartek o godzinie 12, siódmy albo drugi odcinek z Happy Wheels. Czy ja wiem, czy to jest siódmy, czy drugi? Teoretycznie siódmy chyba, albo ósmy. Ale drugi z tak jakby nowej serii tego Happy Wheels, ponieważ tamto nagrywałem tak bardzo dawno temu, że nikt tego nie oglądał. I to jest słabe, po prostu słabe, więc nie wiem jak liczyć, powiedzmy, że ten siódmy czy tam ósmy, chyba siódmy. Zapisałem sobie, że siódmy, ale teraz tak mi się zaczyna wydawać, że chyba jednak ósmy. No nieważne, w każdym razie o godzinie 15 kolejny odcinek z Robocrafta, 27. O godzinie 17 20 odcinek z Mount & Blade. W piątek o godzinie 12 Minecraft Heroes, kolejny odcineczek, ponieważ prosiliście, więc będzie odcineczek oczywiście. Coś tam sobie porobimy, może pójdziemy do Endu czy do Netheru, to się jeszcze okaże. W każdym razie o godzinie 15 Europa Universalis będzie już kolejny odcinek z II wojny światowej, takiej już stricte II wojny światowej. Mam nadzieję, że tym razem pójdzie mi lepiej. Nie będę się teraz <laughs> wypowiadał na ten temat, powiem bardziej w odcinku, ale zapraszam bardzo serdecznie, bo może być ciekawie. W piątek o 17 Spore, który to będzie odcinek? To będzie odcinek 15, już też dość hardkorowo, że 15 odcineczek. Mam nadzieję, że już mi dużo lepiej pójdzie w tej fazie cywilizacji. Myślę, że w 15 odcinku już przejdziemy do fazy kosmosu, chociaż jeszcze nie wiem, bo nawet nie nagrałem 14, tylko tak mi się po prostu wydaje, ale zobaczymy. Podobno będę miał duże problemy z tym, więc nie wiem. Kurde, tak się rozpowiadam na każdy temat, na każdej gry i tak będzie to znowu trwało 10 minut. Erg, sorry, bo to powinny być taki quick, quick informacja, ale dobra. I o godzinie 12 w sobotę World of Tanks to jest gra, o którą mnie prosiliście wiele razy. Ja stwierdziłem, że już ją nagram, ponieważ jest fajna. Ja coś tam w nią grałem kiedyś, nigdy z niej nic nie nagrywałem. Teraz jest ten klimat Robocrafta, który Robocraft, no nie można powiedzieć, że nie kojarzy wam się z World of Tanks, no nie? Jak każdemu się kojarzy, ponieważ bardzo jest to podobna gra.
Oczywiście nie mówię, że taka sama, czy na wzór, znaczy na wzór może troszeczkę, ale nie porównujmy ich aż tak ze sobą, ponieważ są to inne gry. No w każdym razie World of Tanks, ja jeszcze nawet tego nie ściągnąłem, więc jeśli byłyby jakieś opóźnienia czy coś, to przepraszam bardzo, ale mogło mi się po prostu nie chcieć ściągać. Ale myślę, że nie chce mi się już w tym przypadku, nie będzie jakby wchodziło w grę. Swoją drogą teraz zauważyłem, że mam głupią tabelkę, ale dobra, już nieważne. Zostawię ją taką, jaką jest. O godzinie 15 w sobotę Robocraft, kolejny odcinek, już ostatni w tym tygodniu, 28. A o godzinie 17 Terraria. I w tym momencie Terraria na pewno nie będzie jeszcze mapki Adventure. Myślę, że uda mi się w końcu jakoś znaleźć ten, nie wiem, będę musiał pograć, żeby poszukać tego czegoś, co teraz już nie pamiętam, jak się nazywa, żeby w końcu zawalczyć z jakimś bossem, bo to jest nudne. Och, kurde, przepraszam. Ale ktoś mi napisał, że to nie musi być nudne i coś, że to nie musi być jakieś super mega ciekawe, w sensie żywe i coś, bo co to nie jest jakiś BF. I coś w tym jest, więc no raz budowanie, raz coś tam i myślę, że tak będę kontynuował, chociaż chciałbym naprawdę już z tym bossem zawalczyć, ale za bardzo nie umiem. Więc no mam nadzieję, że coś ogarnę. W niedzielę o godzinie 12 Tribes, o 15 Need for Speed Underground 2. Właśnie dlaczego znowu napisałem Tribes, a nie Tribes Ascent, znowu zapomniałem. Erg, sorry. W każdym razie Need for Speed Underground 2, też nie napisałem, że to Underground 2. W końcu się ukaże, już 3 tygodnie chyba się nie ukazywał. Ja pierniczę, to jest straszne. Bo najpierw mi się nie chciało, potem coś tam wyszło, teraz w tym tygodniu również coś tam gówno wyszło. No i tak, sorry. No i o godzinie 17 Fabryka Stworów, odcinek 6. I jeszcze czwarty film będzie oczywiście w niedzielę, jeśli chodzi o plan tygodnia. Ale nie chciałem właśnie nigdzie indziej wsadzać tej fabryki stwora, ponieważ jakoś tak w poniedziałek spor, we wtorek tak chciałem zrobić przerwę, w środę spor, w czwartek też chciałem zrobić przerwę, w piątek spor, sobota przerwa, no i wychodzi na to, że w niedzielę spor, no nie? Ta, no, więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Trochę przynudzałem w tym odcineczku, mam nadzieję, że ktoś to oglądał. Jeśli ktoś to oglądał, to props dla was, pozdro. I tyle. Więc wielkie dzięki za oglądanie. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!